Jesteśmy w zespole szkół ogólnokształcących i policealnych w Świeciu na kilka dni przed dniami otwartymi, na które zapraszamy. Kiedy to będzie i co będzie się działo?
Dni otwarte organizujemy w dniach dwudziestego drugiego i dwudziestego trzeciego kwietnia. To są kolejno piątek i sobota. W piątek będzie to forma taka zorganizowana dla grup zwiedzających z poszczególnych szkół i w czasie tych, yy, tego dnia, w czasie będzie możliwość uczestniczenia w zajęciach, w takich prezentacjach z, yy, w poszczególnych pracowniach. Przede wszystkim z zakresu takich kierunków jak technik papiernictwa, technik elektryk, a również jeżeli chodzi o przedmioty ogólnokształcące niektóre. Natomiast dwudziestego trzeciego kwietnia w sobotę to jest dzień do, taki otwarty, dający możliwość uczestnictwa indywidualnie.
Będzie to też okazja do zobaczenia szkoły dla niektórych po raz pierwszy po rozbudowie. Proszę powiedzieć, od kiedy szkoła działa już po zamkniętej przebudowie i co się zmieniło?
Przebudowa skończyła się we wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i zostały do, oddane do użytku nowe pracownie, konkretnie pięć nowych pracowni, przede wszystkim właśnie dla tych dwóch kierunków technikum, technik papiernictwa i technik elektryk. Ale przede wszystkim właśnie teraz już w nowym roku dwa tysiące dwudziestego drugiego zakończyliśmy wyposażanie tych pracowni. Pracownia technika papiernictwa to jest pracownia nowej generacji, gdzie jest zgromadzony sprzęt za niespełna milion dwieście tysięcy złotych. I również mamy dwie nowe pracownie dla kierunku technik elektryk. I tam akurat wyposażenie do tych pracowni dofinansowały zakłady Mondi S A w Świeciu. Będzie możliwość zobaczenia i zarówno zobaczenia tego pod względem estetycznym, ale też co do jakości tego wyposażenia. No, przede wszystkim też warto powiedzieć, że wyposażenie dla technika papiernictwa to jest wyposażenie w ten sam sprzęt, którym dysponują zakłady Mondi. W tym zakresie nasza oferta jest kompatybilna, więc yy, kształcąc w zawodzie technik papiernictwa, później yy, jak ktoś pójdzie akurat do tych zakładów do pracy, to zobaczy to samo, będzie wykorzystywał ten sam rodzaj sprzętu.